It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam dzisiaj, dawno mnie tu nie było. <laughs> Dawno nie stałem. Czułem się taki kaleki siedząc tam. Nie, znajomy miał sprawę, do której jest potrzebna kamera, więc przyszedł, zostawił kamerę. Dzisiaj będziemy nagrywać, ale póki co mogę jednego vloga nagrać. I zastanawiałem się nad tematem, bo mam chwilę, mam kamerę, mam możliwość nagrać i jestem źle doświetlony. Ale brakuje mi tematu. Właściwie tematy to jest głębszy temat. Więc przeglądałem wiadomości, szukałem czegoś pozytywnego. Problem z polskimi mediami jest taki, że nie ma rzeczy pozytywnych. Nie istnieje w nich coś takiego jak pozytywny przekaz informacji. Mamy tylko leki do kupienia, tragedie narodowe, tragedie ekonomiczne i kataklizmy. Nie ma takich rzeczy normalnych. Tam ostatnio ktoś mówił, że były urodziny, 110. urodziny jakiejś pani, z tym, że od razu historia przerodziła się na walkę, jak to ZUS jej nienawidzi. W sumie nie dziwię się ZUS-owi. <laughs> Biedna kobieta. Myślałem ostatnio nad taką rzeczą, że na jaką imprezę bym się nie wybrał, gdzie bym się nie pojawił, to nie jest może tematyczne, o tak to nazwać. Ostatnio wracałem właśnie z imprezy, na której musiałem się pojawić i wracając do domu dowiedziałem się, że to były czyjeś urodziny. No gdybym wcześniej wiedział, to bym wziął prezent. Problem polega na tym, że wszystko jest identyczne. Czy to są urodziny, czy to jest majówka, czy to jest zdana matura. Pozdrawiam wszystkich, którzy próbują zdać maturę. To jest praktycznie bez smaku. Działa, wygląda tak samo. Nadużyciem byłoby powiedzieć, że wraz z upadkiem sarmatyzmu traciliśmy pewną dumę narodową, bo gdzieś tak do 45 jeszcze spokojnie to funkcjonowało w naszym państwie. Ale coraz trudniej znaleźć kogoś, znaleźć takie zachowanie w naszym społeczeństwie, które komplementowałoby działalność drugiej osoby. Zazwyczaj skupiamy się na zjeżdżaniu, co strasznie widać w internecie. Trolujemy, jedziemy i tego jest maks, ewentualnie czepiamy się jakichś szczegółów, detali. W momencie, gdy ktoś robi naprawdę fajny projekt, coś ciekawego, to czepiamy się jednej drobnej rzeczy, która w całości nie wyszła, a zapominamy o tym, że pozostałe 5 minut jest naprawdę dobre. I tak daję łapki w górę na YouTubie, jak coś oglądam, ale to nie oddaje stanu rzeczy. Dlatego na przykład spotykając się na urodzinach jakiejś osoby, trudno zauważyć, że celebrujemy jakby obecność tej osoby. Raczej to jest impreza jak każda inna. Może ja się w takim otoczeniu obracam, nie wiem. Ale z tego, co zauważyłem, składanie życzeń to jest szczyt możliwości celebracji danej osoby, danego stanowiska czy zdarzenia. Zazwyczaj to jest właśnie o wszystkiego najlepszego, bla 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 i zajmujemy się już normalną imprezą, normalną, czyli taką nijaką. Kiedyś w ogóle była sztuka wznoszenia toastów. To było... Właściwie nie wiem, co to było, czytałem tylko o tym. Teraz Na zdrowie, ewentualnie szczytem, naprawdę szczytem finezji jest powiedzieć, no to chlub w ten głupi dziób. Brak mi imprez tematycznych, może to jest ten problem. Ostatnio czytałem na blogu znajomej, że miała imprezę za 3 zł okulary party i ludzie przychodzili z okularami kupionymi za 3 zł. Nie no, robiłem podatek od marzeń party, to ludzie przychodzili z kuponem lotto i siedzieliśmy tak przed telewizorem, patrząc, czy ktoś nie wygrał, nikt nie wygrał, więc wróciliśmy do oglądania filmów. Większość imprez u mnie się kończy na oglądaniu filmów, jestem nudnym człowiekiem. Jeszcze była piżama party jedna po drodze, ale to ten. I impreza halloweenowa. Nie no, w sumie nie jest tak nudno. Pytanie jest takie, czy też macie pewne takie odczucie, że ograniczyliśmy się do czegoś społecznie akceptowanego, czyli wyjścia na piwo do knajpy, zamiast zrobić coś bardziej kreatywnego. Ja wiem, że nie mamy czasu w tym świecie, nie mamy pieniędzy i nie mamy jakby możliwości zorganizować niektórych rzeczy, ale robimy grilla jak każda inna rodzinka nad rzeką, czy właściwie ze znajomymi, albo idziemy do klubu na piwo bądź wódkę i podensować trochę. I nic poza tym, nie wychodzimy poza schemat. Jesteśmy więźniami schematów. Dziękuję za uwagę, hej! <clears throat> A to tak specjalnie, żebyście dostali zawału, że zamieszczam coś z dnia na dzień. Kto nie przeżył, łapka w górę. Zamilkłem.